Zadanie dwudzieste ósme z matury dwa tysiące dwudziestego czwartego dotyczy średniej arytmetycznej. Mamy dane trzy liczby A, B, C, których średnia arytmetyczna jest równa dziewięć. W karcie wzorów mamy wzór na średnią arytmetyczną n liczb. Jest to suma tych n liczb dzielone przez n. My informację zawartą w zadaniu możemy zapisać w postaci równania, że dziewięć, czyli średnia arytmetyczna, jest równa suma liczb dzielone przez trzy, czyli liczba tych liczb. Z tego równania możemy wyznaczyć, mnożąc przez trzy, że dwadzieścia siedem jest równe a plus b plus c. W zadaniu pytają nas o średnią arytmetyczną sześciu liczb. Obliczamy ją przez sumowanie tych liczb, czyli A A plus B B plus C plus C i to dzielimy przez sześć. Licznik możemy uprościć i zapisać go dwa a plus dwa b plus dwa c dzielone przez sześć. Dalej możemy zapisać, że jest to równe dwa a plus b plus c, wyciągając dwójkę przed nawias, dzielone przez sześć. Jest to równe dalej dwa razy wyznaczona suma a plus b plus c dwadzieścia siedem dzielone przez sześć. A jest to równe pięćdziesiąt cztery dzielone przez sześć, czyli to jest równe dziewięć. Zaznaczamy poprawną odpowiedź A.